Pewnego dnia wyjdę z domu o świcie, tak cicho, że nawet się nie zbudzicie. I pójdę i będę wędrować po świecie i nigdy mnie nie znajdziecie. I nie wezmę ze sobą nikogo, tylko tego małego chłopaka, co wczoraj na schodach płakał i bał się wrócić do domu. A dlaczego? To tego nie chciał powiedzieć nikomu.
Recytatorów akurat mam dużo, wielu w pierwszych klasach gimnazjum. Są naprawdę dobre, czekają.
To co teraz młodzież chce recytować? Kto jest popularny?
Kto jest popularny, to znaczy od, od klasyki do współczesności. Bardzo, bardzo lubią właśnie Mickiewicza. Mickiewicza, z tym, że to nie mogą być teksty męskie, tylko po prostu albo jakieś refleksyjne opisy przyrody. No co jeszcze? Wybierają współczesne prozy, na przykład te, no, Pamiętnik narkomanki.
Więc kto? Więc jak? Zawraca głowy. Czy ptak, czy kwiat i gwar zamieram i rozpaczliwy strach istnienia struchają serce świata złodzieja. Wtedy zerwają go z gałęzi, jak pierworodny owoc z drzewa. I bardzo słodką wonią dyszy i bardzo smutną cieszy się czasem.
Recytowałem wiersz Juliana Tuwima, to było tak, ponieważ bardzo mi się podoba ten wiersz. Sens tego wierszu jest taki, jest taki delikatny, miły w mówieniu.
Recytowałam fragment książki Meg Cabot, Pamiętniki księżniczki. I nie, no, zdecydowałam się, bo bardzo czuję się dobrze w tym tekście i uważam, że pasuje do mnie. Ja nie czuję się księżniczką i o tym był ten tekst. Nigdy nie widzieliście kogoś, kto mniej niż ja przypomina księżniczkę. To znaczy, mam naprawdę okropne włosy. Ani proste, ani kręcone. Strasznie mi sterczą, więc muszę je obcinać dość krótko, inaczej wyglądałabym jak znak drogi podporządkowany. Nie są ani jasne, ani ciemne, tylko w jakimś pośrednim kolorze, na który mówi się mysi brąz albo blond w odcieniu wody po myciu naczyń.
Tekst wybrałem dosyć na szybko, a więc jakichś głębszych pobudek nie było odnośnie wybrania tekstu, ale samą recytacją zajmuję się dosyć długo, bo od drugiej klasy szkoły podstawowej, a już jestem w trzeciej.
Chcesz być w przyszłości aktorem?
Znaczy nie myślałem o tym, ale sądzę, że byłoby to ciekawe rozwiązanie, jakoś takie zakończenie tej całej mojej działalności recytatorskiej.
Prawie wszyscy obywatele naszego państwa są obelgami skierowanymi bezpośrednio we mnie.
Doprawdy, nieraz zapytuję się, komu zależało na zbudowaniu tak ogromnej machiny z architekturą, wojskiem, prawem i przestępczością, żeby mnie, osobiście mnie nękać.
Etap rejonowy konkursu odbędzie się jedenastego kwietnia w Lubinie. Trzymamy kciuki za Legniczan.
Wszystko było tak samo.